Kafe Armia.
Agnieszka Drążkiewicz, Cafe Armia. Dzień dobry. Dzisiaj ze mną generał Rajmund Andrzejczak, szef Sztabu Generalnego. Witam serdecznie, panie generale.
Kłaniam się, dzień dobry, witam panią redaktor, witam wszystkich słuchaczy.
Panie generale, jesteśmy świeżo tak naprawdę po ustaleniach szczytu NATO przez polityków, przez wielu ekspertów. To, co zadziało się w Madrycie, jest uważane za wielki sukces, chociażby pod względem pewnych decyzji, chociażby tego, że powstała ta strategia, gdzie po raz pierwszy się nazywa Federację Rosyjską wrogiem całego Sojuszu Północnoatlantyckiego. Ale z pańskiej takiej wojskowej perspektywy, co tak naprawdę stało się w Madrycie? Jak przełożyć też te ustalenia polityczne na ten język wojskowy i na decyzje już wojskowe, bo wiemy przecież, że to jest tak, że politycy najpierw o czymś mówią, a potem wojskowi muszą to realizować.
Ta chronologia jest dokładnie właśnie taka. Pani redaktor, szanowni państwo, no czasy wyjątkowe, niezwykłe, to i szczyt pewnie tak zostanie określony przez historię. Natomiast ja tak przekornie poczekałbym jeszcze ze skutecznością tych decyzji i wtedy będzie historia oceniać, czy on faktycznie takim przełomowym był. Z jedną rzeczą bym się tutaj nie zgodził z panią redaktor, że pierwszy raz nazwano Rosję największym zagrożeniem. Ona już tak była zdefiniowana, wprawdzie wtedy w tej konsystencji jako Związek Radziecki, ale myślę, że z wszystkich tych decyzji, z wszystkich komentarzy, które tutaj zostały zakomunikowane w 30 stolicach i nie tylko, cały świat to komentował, wydaje mi się, że ten punkt jest najistotniejszy i może to troszeczkę dziwić tutaj nad Wisłą z tysiącletnią tradycją, historią dramatyczną, ale myślę, że warto ten kontekst komentować. Więc koncepcja strategiczna, bo tak dokładnie nazywa się ten dokument, jest czymś, co można byłoby w tym wojskowym słowniku nazwać tą wielką strategią, czyli to jest ten główny dozór, główne wytyczne, pomysł zaakceptowany przez wszystkie stolice, dokąd ma zmierzać sojusz, co jest jego zagrożeniem, co jest jego wyzwaniem, jakie kierunki działania, czy to w obszarze planistycznym, transformacyjnym, czy też te dotyczące działania w najbliższej przyszłości należy przyjmować. I no niestety ostatnia koncepcja strategiczna, która powstała w 2010 roku, powstawała w zupełnie innych warunkach strategicznych. Myślę, że to słowo strategia odmienimy dzisiaj przez wszystkie przypadki, bo ona jest tutaj najważniejsza. Zaraz po rosyjskiej inwazji na Gruzję, po tym wszystkim, co działo się w innych domenach też przypomnę, że mieliśmy największy atak hakerski, cybernetyczny na Estonię.
No niestety nie było to wystarczająco dużo, żeby nazwać sprawy po imieniu. I wtedy w 2010 Rosja była traktowana jako rywal. Tak naprawdę ten zapis competitor, czyli ten taki rywal, ja to czasami złośliwie, uszczypliwie nazywam o charakterze takim niejako sportowym, jakimś rywalizacyjnym, a nie w obszarze bezpieczeństwa. Tak został zapisany i przez te wszystkie długie 12 lat te procesy, te decyzje, to zaangażowanie sił i środków, pomimo wielu wydarzeń, tak 2014, za chwilę była inwazja na Krym i zajęcie Donbasu, no niestety nie dawało takiej dużej szansy na implementację, więc ta narracja, te słowa, które zdefiniowały w bardzo precyzyjny sposób, że Rosja jest zasadniczym, egzystencjonalnym zagrożeniem dla sojuszu, no jest na poziomie politycznym niezwykle ważna i potem, tak jak tutaj pani wspomniała, daje to podstawy do planowania wojskowego. Więc jakkolwiek oglądamy w takiej krótkiej perspektywie to, co się dzieje teraz na Ukrainie, no to nie było to tak ewidentnie jasne w wszystkich stolicach, że Rosja jest tym egzystencjonalnym, najważniejszym zagrożeniem, tak jak 70 kilka lat temu, kiedy powstawało NATO.
A jak już ta Rosja jest właśnie określona tak już literalnie, że jest tym zagrożeniem dla tej militarnej drużyny, nazwijmy to tak, jaką jest NATO i państwa, które ją tworzą, to z takiego wojskowego punktu widzenia, pana zdaniem, co to oznacza? To oznacza, że w jaki sposób trzeba się układać, w cudzysłowie, do takiego przeciwnika?
No właśnie, NATO jest organizacją polityczną, wojskową i to jest umowa między 30 krajami. To jest niezwykle skomplikowany mechanizm i inercja, opóźnienie działaniu jest stosunkowo duże, więc teraz nie spodziewajmy się, że następnego dnia wszyscy literalnie odczytując tak, co jest zagrożeniem, podejmą stosowne decyzje. No niestety, ale jeszcze raz wrócę do tych wszystkich wydarzeń, bo w 2008 roku, kiedy Gruzini na własnej skórze mogli się przekonać, jaka jest implementacja czy sposób prowadzenia polityki przez Federację Rosyjską, no pojawił się projekt energetyczny Nord Stream 1. Tutaj nie był przyjęty z wielkim zadowoleniem nad Wisłą. Na temat zachowania się Federacji Rosyjskiej wypowiadał się wówczas pan prezydent Kaczyński. No i w 2014 roku, kiedy znowu mieliśmy w sposób taki namacalny możliwość zobaczenia, jak Rosja prowadzi politykę, jakimi standardami, jakimi środkami, no to kolejny projekt energetyczny Nord Stream 2 powstawał. No, jest to brutalne, ale musimy sobie tutaj dla zrozumienia kontekstu to przypomnieć.
I dzisiaj w konsekwencjami tych właśnie decyzji dotyczących zwłaszcza energii, a praktycznie kompletnego uzależnienia się Europy Zachodniej, no mamy taką sytuację, jaką mamy, czyli z moralnego punktu widzenia, patrząc na to, co dziś się dzieje na Ukrainie, no chyba nikt o zdrowych zmysłach nie ma tutaj wątpliwości, ale na poziomie politycznym, ekonomicznym, geostrategicznym, no te procesy muszą zmienić swoje wektory. I teraz od prędkości determinacji zmian tych wektorów w stronę uniezależnienia się od energii rosyjskiej, nie traktowania jej jako elementu nacisku politycznego, tej weaponizacji, jak to się dzisiaj nazywa, no będzie zależała skuteczność tych wszystkich deklaracji, czyli same zdefiniowanie Rosji jako głównego przeciwnika jest dobrym punktem startowym, ale jest jeszcze masa pracy przed nami.
A ta masa pracy, pana zdaniem, w kontekście też wojny na Ukrainie i też tych obietnic tego, że na przykład siły odpowiedzi NATO będą dużo szybciej uruchamiane, że będzie dużo więcej sił szybkiego reagowania. No oczywiście one też, każdy z państw ma swój wkład do tego dać, bo nie będą stacjonowały na wschodzie, ale będą do szybkiego ruszenia, mówiąc tak już językiem bardzo potocznym i obrazowym. Co to oznacza dla wojskowych?
Tak jak mówię, dla nas jest to sprawa dość oczywista. Jeżeli na poziomie politycznym te decyzje faktycznie będą się materializować w decyzje wewnątrz krajów i decyzje wojskowe, to ten sojusz będzie skuteczniejszy, szybszy, bardziej efektywny. Natomiast tak jak mówię, no my poczekamy na materializację tych decyzji, bo to, co widzimy teraz, jeżeli chociażby chodzi o pomoc dla Ukrainy, gdzie na poziomie narracyjnym wszyscy właściwie ją wspierają, tak, to na poziomie wykonawczym no, z tą determinacją wygląda różnie. Ja bym chciał, żeby tutaj Rzeczpospolita jako państwo, ale również jako siły zbrojne tak były przykładem naszej determinacji, żeby wszyscy wydawali tyle na bezpieczeństwo, żeby ten wzrost, jeżeli chodzi o liczebność, o zdolności operacyjne, o jakość, był tak duży we wszystkich krajach, a niestety no, doprowadziliśmy tutaj do sytuacji takiej, że zbyt wiele tych czołgów w Europie to nie mamy.
Jak już mówimy o czołgach, mówimy też o tym sprzęcie i o zaangażowaniu różnych państw w pomaganie walczącej z Rosją Ukrainie. Panie generale powiedział o tym, że no Polska dużo robi i wszyscy wiemy o to, jak wiele sprzętu trafiło za naszą wschodnią granicę. No może nie mówimy na prawo i na lewo, nie chwalimy się tym aż tak bardzo. Są to też rzeczy takie dosyć wrażliwe. Natomiast pewnie nie jedna osoba sobie zadaje pytanie, która nie ma takiej dużej wiedzy jak pan na temat tego dokładnie, co oddaliśmy. No co z nami, co z naszą obronnością, co z naszym potencjałem, jak oddajemy dużo sprzętu.
No faktycznie rzeczywistość tutaj wyprzedziła wszystkie plany i wszystkie oczekiwania, czy tutaj te wizje przyszłości, jakie różni planiści, czy też ci, którzy się zajmują fachowo bezpieczeństwem, wcześniej mieli w głowach. Dajemy dużo, dlatego że Dlatego, że trzeba, po prostu trzeba. Ukraina musi walczyć i musi zwyciężyć. Tutaj to jest polska racja stanu. Ja takie otrzymuję tutaj wytyczne od moich przełożonych politycznych i dokonujemy wszystkich możliwych zabiegów, żeby zarówno uzbrojenie, jak i środki bojowe, mówię tu o tym obszarze militarnym, bo oczywiście Polska pomaga w wielu innych obszarach, również pomoc humanitarna, czy chociażby przyjęcie tak ponad 4 milionów Ukraińców, którzy przekroczyli granicę, no jest przykładem absolutnie bezprecedensowej postawy tutaj odpowiedzialności państwa. Natomiast no, z drugiej strony tak serce żołnierskie oczywiście moje tutaj krwawi, kiedy musimy wyciągać ten sprzęt i dawać go Ukraińcom, aby mogli prowadzić walkę. Natomiast mówię, jeżeli podejdziemy do tego strategicznie, popatrzymy daleko za wzgórze, no to można użyć takiej przenośni swoistej, że dzisiaj ten nasz sprzęt tak wykonuje zadanie dzięki bohaterstwu, tutaj niezwykłej determinacji i narodu ukraińskiego, ale również ukraińskich żołnierzy, a nie z polskimi załogami tutaj na terytorium Rzeczpospolitej, więc to ma taki wymiar, bym powiedział, daleko idącego przewidywania, że no musimy z zagrożeniem walczyć najwcześniej, jak to tylko jest możliwe i najdalej od Rzeczpospolitej. Mówię tutaj się jeszcze raz nisko pokłonię tutaj determinacji i ofiarom wszystkich Ukraińców, którzy walczą z rosyjskim najeźdźcą i wspaniałym ukraińskim żołnierzom. Natomiast no, koszty tego są takie, że musimy dać to szybko i musimy dać najlepsze, co mamy i to, co Ukraińcy potrzebują. Stąd taka decyzja polityczna o udzieleniu tak szerokiego i tak szybkiego wsparcia.
Tak naprawdę też odsuwamy trochę konflikt od siebie, go przenosimy go dalej na wschód, można by tak powiedzieć obrazowo. Natomiast no jednak powrócę do tego pytania, co z naszym potencjałem?
To znaczy jeszcze tylko na chwilę może bym wrócił do tej naszego rozumienia przestrzeni w Rzeczpospolitej. Ja byłem wyznaczony na stanowisko w takim dosyć symbolicznym momencie w 2018 roku, kiedy Polska odzyskała niepodległość, więc setną rocznicę, tak, kiedy zadałem sobie wiele pytań, takich nie tylko jako szef sztabu generalnego, ale zwyczajnie jako żołnierz, jako Polak. 2 lata później, w 2020 była setna rocznica Bitwy Warszawskiej. No i tutaj trudno jakby uciec z jakimiś analogiami gdzie indziej. To jest ciągle ta sama przestrzeń i to, co pan marszałek Piłsudski mówił, że wolna Polska i wolna Ukraina to są rzeczy bezpośrednio związane, więc tutaj w tej przestrzeni, z tym zagrożeniem, z takimi potencjałami, w tej architekturze czy geometrii geostrategicznej, tak bym ją nazwał, no jest to absolutnie powtórka sprzed 100 lat, więc robimy to z tą mądrością i z tą odpowiedzialnością. Jeśli chodzi o ten sprzęt, oczywiście przekazujemy go, konsultując to z Ukraińcami, tak żeby oni dostawali to, co potrzebują, ale też to, co jak najszybciej mogą użyć. Stąd też ten sprzęt postsowiecki, który w dużych ilościach jeszcze w siłach zbrojnych ciągle był na wyposażeniu, pojawił się w pierwszej kolejności. No i tutaj w taki absolutnie ekstraordynaryjny sposób uruchomione zostały programy rządowe dotyczące finansowania, dotyczące przebudowy, dotyczące wzmacniania potencjału produkcyjnego w kraju, dotyczący importu od innych dostawców. Także to jest sytuacja, która naprawdę nie ma chyba przykładu wcześniej w przeszłości, więc tutaj głęboko wierzę, że jak najszybciej te zdolności operacyjne, które zostały przekazane Ukraińcom, będą po prostu zastąpione przez nowocześniejsze i te, które spełniają te wszystkie standardy natowskie.
My wiele razy mieliśmy okazję rozmawiać nie tylko w audycji, ale też tak po prostu poza mikrofonem. I pamiętam też takie dywagacje kuluarowe jeszcze parę ładnych lat temu. Takie pokutowało przekonanie, że no konwencjonalnego konfliktu to raczej nie mamy się co spodziewać, takiego typowego, klasycznego. A tak naprawdę Ukraina pokazała, że jednak cały czas trzeba się dozbrajać, chociażby jeżeli chodzi o artylerię dalekiego zasięgu, w bardzo konwencjonalny sposób, z ciężkim sprzętem tak naprawdę.
No tak, konflikty, tutaj <laughs> wracając do Clausewitza, nic innego jak te jego znane chyba na całym świecie sformułowania, także po prostu są elementem realizacji polityki. No i Rosja realizuje politykę w taki, a nie inny sposób, mając takie instrumenty, czyli tutaj w tym przypadku siły zbrojne, które jak się okazały nie są aż tak nowoczesne i nie są tak nasycone, aby ta wojna na Ukrainie spełniała te omawiane szeroko parametry wojny nowej generacji. Ja bym był jednak troszeczkę ostrożny i wstrzemięźliwy, jeśli chodzi o taką głęboką ocenę tego wszystkiego, co się dzieje na Ukrainie, bo jeszcze jest za wcześnie, jeszcze ta wojna się przede wszystkim nie skończyła. Poza tym mamy taki wycinkowy troszeczkę, mówię to oczywiście o tej narracji w takim dyskursie tutaj społecznym, tak, czy w mediach społecznościowych my żołnierze troszeczkę więcej wiemy, choć nie że możemy się podzielić tą wiedzą, więc tutaj bądźmy powściągliwi, jeżeli chodzi o tą ocenę. Natomiast na pewno wszyscy byli zaskoczeni, że Rosjanie jednak zdecydowali się na implementację instrumentów wojskowych na taką skalę, z taką brutalnością, z taką bezwzględnością. No i dzisiaj wróciliśmy do podstaw, tak, że artyleria służy do tego, do czego służy, czołgi, piechota, siły powietrzne. Tutaj także jest to taki swoisty powrót do przeszłości. Z tym zastrzeżeniem, tak jak mówię, że jest tam wiele elementów, które na tą chwilę ze względu na ten ogromny poziom czynnika emocji w przekazie publicznym, no w tych proporcjach został zachwiany. Także bądźmy tutaj z pokorą podchodźmy do tej wiedzy.
No jest tak zgoda, jest ten właśnie taka klasyka, że tak powiem, wojenna, ale jest też bardzo ważny czynnik wyprzedzania przeciwnika, czyli zbierania informacji o tym, co on będzie robił. I tutaj się też trochę od razu kolejne pytanie nasuwa o domenę space, która też jest bardzo ważna, okazuje się, jest ważną bronią tak naprawdę.
Tak, jest ważną. Myślę, że jej znaczenie tutaj jest coraz większe. Ja jednak jakby z przekorą wróciłbym jeszcze raz do tej strategii, czyli musielibyśmy zastanowić się, czy ta strategia, którą Rosjanie przyjęli w wojnie na Ukrainie, a ewidentnie okazała ona się błędną, czy jest tą zasadniczą, czy zawsze do realizacji celu politycznej armia rosyjska, tutaj w przypadku do krajów natowskich, tak, Rzeczpospolitej, czy krajów bałtyckich, czy na wszystkich innych kierunkach, czy będzie dokładnie w taki sposób wyglądać. Tutaj stawiam znak zapytania i nie do końca jeszcze byłbym pewny, czy armia rosyjska zarówno po zakończeniu konfliktu będzie gotowa, ale też czy ta jej zdolność adaptacyjna swoista, taka no niestety tutaj od 1000 lat w tej przestrzeni wiemy, że jest dość wysoka, czy armia rosyjska będzie tak konwencjonalnie walczyć. Natomiast Ukraina również jest zupełnie innym podmiotem tutaj, nie jest krajem natowskim, nie była tak zaawansowana, nie była integralną częścią systemów natowskich, więc domena space tak naprawdę jest taka troszeczkę dołożona do tego wszystkiego, co robią Ukraińcy. Bardzo duża część oczywiście pomocy natowskiej, udzielania informacji różnego rodzaju, czy też nawet cywilnych firm, które jak się okazują w rekordowo krótkim czasie tak są w stanie tutaj pomagać, jeżeli chodzi o łączność satelitarną czy połączenia internetowe, więc no musimy to skalibrować. To wszystko, co się dzieje na Ukrainie, oczywiście jest niezwykle ważne i powinno być analizowane, natomiast nie do końca może być przełożone do takiego systemu, jakim jest właśnie system natowski. Co nie oznacza, że ta domena space nie jest tutaj jednym z moich największych priorytetów. Przyglądamy się jej bardzo mocno. Chcielibyśmy, żeby powstawała jak najszybciej. Widzę tam nowe zdolności, tam są coraz, coraz bardziej dostępne, coraz tańsze. Chcielibyśmy, żeby były połączone z tymi elementami cywilnymi. Mamy tutaj za chwilę jeden z takich ćwiczeń analitycznych właśnie dotyczących tej domeny space, także na pewno z ogromną tutaj uwagą się przyglądamy. Jest to jeden z moich priorytetów.
Panie generale, 2 lata temu zwierzchnik Sił Zbrojnych, prezydent Andrzej Duda podpisał taki dokument. Oczywiście on jest w większości tajny, rozmawialiśmy o nim też swego czasu, Strategiczne Bezpieczeństwo Narodowe, które tak naprawdę powstawały te wszystkie założenia i te wytyczne dla sił zbrojnych i dla też tych wszystkich elementów, które współpracują z siłami zbrojnymi, jeszcze przed tak naprawdę tym wszystkim, co się wydarzyło właśnie za naszą wschodnią granicą. Czy pana zdaniem to też powinniśmy jakoś znowelizować, używając języka parlamentarnego?
<laughs> A tu zaskoczę panią redaktor, ponieważ Strategia Bezpieczeństwa Narodowego, bo o tym dokumencie mówimy, nie jest niejawna, jest jawna, można ją przeczytać. Tam mówię o tej części, która oczywiście zawiera te główne wytyczne, opisuje, jaka jest rola i miejsce Polski w regionie. I myślę, że tak naprawdę jest to dokument, który się nie zdezaktualizował. Tak jasno i wyraźnie on tutaj mówi o Ukrainie, mówi właśnie, już tak patrząc troszeczkę z perspektywy właśnie szczytu natowskiego, tutaj nad Wisłą żeśmy zdefiniowali, co jest naszym największym zagrożeniem, jest im właśnie Federacja Rosyjska, więc myślę, że jest to dokument, który był na tyle elastyczny i na tyle patrzący do przodu, że przy jakichś minimalnych tutaj korektach, ale nie koniecznie dokonując jakiegoś kolejnego przeglądu i wydawania dokumentów strategicznych, może być implementowany. To, co natomiast jest dla mnie najistotniejsze, to jest to, że ten dokument pisze o tym, że jest potrzeba weryfikacji innych dokumentów strategicznych i poszukiwania relacji między nimi. I myślę, że wojna na Ukrainie, jak żadna inna chyba pokazuje, że trzeba to zrobić. I to pomiędzy strategią bezpieczeństwa narodowego, która, tak jak wspomniałem, jest opisem, jaka jest rola Rzeczpospolitej w całym regionie tutaj na flance wschodniej, chociaż ostatnio pozwalam sobie coraz częściej używać sformułowania na froncie wschodnim, <laughs> bo po prostu rzeczywistość nie daje nam innego wyboru. A pomiędzy tymi instrumentami wojskowymi, które powinny być, że tak powiem, przeanalizowane na poziomie strategii wojskowej, tam jest to wszystko, co jest związane z bezpieczeństwem państwa wewnętrznym, czyli z strategią obrony, z naciskiem na wspominaną wielokrotnie w dokumencie pana prezydenta odpornością państwa. I myślę, że jak oglądamy obrazki z Ukrainy, to chyba nie ma najmniejszych wątpliwości, że jedną z podstaw oporu skuteczności, poza oczywiście bohaterstwem żołnierzy, jest właśnie taka swoista, niespotykana zupełnie odporność Ukrainy jako państwa, ale też odporność wewnętrzna jako narodu, jako kultury, nawet bym tutaj tak daleko poszedł. Także myślę, że ten dokument jest aktualny, natomiast to wszystko, co w nim jest zapisane, należy z uwagą jeszcze raz przeczytać i te dokumenty strategiczne, już wewnętrzne, wykonawcze, tak, pomiędzy strategią bezpieczeństwa narodowego, a schodząc już tam do mojego poziomu strategii wojskowej czy koncepcji operacyjnej, muszą być przeglądnięte, przeanalizowane.
Tak naprawdę to, co pan wspomniał też o narodzie ukraińskim, to jest niesamowita wola też walki o swoją niepodległość i o integralność tego całego terytorium, absolutnie bez możliwości oddania tych miejsc, o które upomina się Federacja Rosyjska.
No tak, tutaj absolutnie nie ma najmniejszej wątpliwości, że jest to przykład takiego wewnętrznego przekonania, wewnętrznej siły moralnej, która tkwi w Ukraińcach i chyba tak paradoksalnie nikt ich tak nie zintegrował, jak teraz Rosjanie tym wszystkim, co dzieje się na wojnie. Często słyszę opinię, że nawet tych obywateli z Ukrainy, z tej wschodniej części, którzy w sposób kulturowo, językowo też większość z nich mówi po rosyjsku, była tak pod wpływem tej kultury, to oni dzisiaj mówią, że po prostu ta wojna wewnętrznie ich tak odmieniła, że chyba są bardziej antyrosyjscy niż ci tutaj z Lwowa, tak, czy z tej części zachodniej. I te procesy paradoksalnie będą chyba już nieodwracalne. Myślę, że należy je absolutnie wzmacniać, pomagać, by powstawała ta państwowość tak ukraińska, żeby oni mogli nie tylko przetrwać, nie tylko wygrać tą wojnę, ale musimy patrzeć bardzo, bardzo daleko, bo potem ten ogromny, piękny kraj tak trzeba będzie po prostu odbudować. I to jest zadanie dla Polski, tak, dla Europy, dla Unii Europejskiej, dla całej zachodniej cywilizacji, bo myślę, że Od tej reaktywności, od tego emocjonalnego podejścia zapominamy, że Ukraina to jest również bezpośredni refleks, jeśli chodzi o Białoruś. Ukraina to jest też postawa rosyjska, jeśli chodzi o okręg królewiecki i wszystko, co z tym związane. Więc żaden chyba z innych krajów tutaj na flance czy na froncie wschodnim nie ma takiej wrażliwości tutaj jak właśnie my nad Wisłą, bo my patrzymy na wschód, mając granicę i z Białorusią, gdzie kończymy budowę tutaj płotu. Nasza wrażliwość tutaj nad Wisłą jest bardzo wysoka, ale chyba jest to uzasadnione.
Panie generale, chciałam jeszcze pana zapytać o komunikację strategiczną, o ustawę o obronie ojczyzny i o parę jeszcze innych elementów, ale oczywiście czas jest niestety nieubłagany i się już nam kończy, więc jeżeli kiedyś jeszcze będzie pan miał czas i ochotę, to będziemy kontynuować rozmowę o innych jeszcze zagadnieniach. A teraz na razie dziękuję za rozmowę. Moim państwa gościem był generał Rajmund Andrzejczak, szef Sztabu Generalnego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.